Dzień dobry. Na najnowsze wydanie Wiadomości z Gminy Dobra zaprasza Angelika Muchowska. Rusza budżet obywatelski Gminy Dobra na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Podobnie jak w poprzednich latach, mieszkańcy będą mieli do dyspozycji milion złotych na projekty inwestycyjne i nieinwestycyjne.
To już siódma edycja budżetu obywatelskiego Gminy Dobra. Mieszkańcy będą mogli zadecydować, na co przeznaczyć milion złotych. Każdy mieszkaniec będzie mógł zgłosić projekt inwestycyjny lub nieinwestycyjny i mieć realny wpływ na rozwój gminy. Można zgłaszać projekty związane na przykład z budową ścieżek rowerowych, placów zabaw, boisk, modernizacją terenów zielonych, zajęciami rekreacyjnymi, warsztatami plenerowymi czy nawet koncertami. Po wyborze projektów odbędzie się głosowanie. Pomysły z największą ilością głosów zostaną zrealizowane. Gmina Dobra wprowadziła budżet obywatelski jako pierwsza gmina wiejska w województwie zachodniopomorskim i trzecia w Polsce.
Jak co roku rusza kolejna edycja budżetu obywatelskiego Gminy Dobra, w, tym razem na kolejny rok budżetowy, to jest na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. W ramach pracy Zespół do Spraw Budżetu Obywatelskiego opracował regulamin nowego budżetu, który zakłada bardzo podobne zasady do poprzednich edycji, jedyną, czyli, czyli tak naprawdę możliwość zgłaszania projektów zarówno inwestycyjnych, jak i nieinwestycyjnych. Jedyną główną zmianą w zakresie poprzednich edycji w stosunku do nowej edycji jest zwiększenie w wartości jedno, zwiększenie maksymalnej wartości jednorazowego projektu inwestycyjnego do wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Na Państwa wnioski czekamy do dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i dalej będą one rozpatrywane celem dopuszczenia do głosowania.
Trwa budowa zbiornika retencyjnego na terenie byłej oczyszczalni ścieków przy ulicy Spółdzielców. Inwestycja za ponad piętnaście i pół miliona złotych ma zabezpieczyć Mierzyn przed podtopieniami.
Inwestycja przy ulicy Spółdzielców w Mierzynie zakłada między innymi rozbiórkę starych elementów oczyszczalni, budowę odcinka kanalizacji deszczowej, budowę zbiornika retencyjnego wraz z ogrodzeniem oraz drogą dojazdową. Prace budowlane, które wykonuje firma Musingbud ze Szczecina, mają potrwać szesnaście miesięcy. To kolejna inwestycja, która ma zabezpieczyć Mierzyn przed podtopieniami. Rozpoczęła się też budowa kolejnego zbiornika retencyjnego wraz z odprowadzeniem wód deszczowych z rejonu ulic Kolorowej i Mierzyńskiej. Gmina otrzymała na tę inwestycję prawie pięć milionów złotych dofinansowania. Prace budowlane w tym rejonie Mierzyna potrwają dwanaście miesięcy.
Na cmentarzach komunalnych w Dobrej i Mierzynie powstały punkty, w których można wypożyczyć sprzęt do pielęgnacji nagrobków. Znajdziemy tam miotły, grabie, zmiotki, szufelki, konewki i wiadra. Sprzęt jest ogólnodostępny, darmowy i każdy może z niego korzystać.
W punktach, w których można bezpłatnie wypożyczyć sprzęt do pielęgnacji nagrobków, znajdziemy nie tylko podstawowy sprzęt jak grabie, miotły czy konewki, ale również regał na znicze. Dobrej jakości szklane obudowy zniczy mogą być używane wielokrotnie, dlatego zamiast wyrzucać, lepiej odstawiać je na specjalnie do tego wykonane półki do wykorzystania przez opiekunów grobów. Pierwsze tygodnie potwierdziły, że osoby odwiedzające groby swoich bliskich chętnie korzystają ze sprzętu. Starają się go nie uszkodzić i zwracają na miejsce tak, żeby inni mieszkańcy również mogli z niego korzystać.
Na cmentarzach komunalnych w Dobrej i w Mierzynie powstały wiaty narzędziowe. Osoby odwiedzające groby swoich bliskich mają w tej chwili możliwość wypożyczenia sprzętu i pielęgnacji nagrobków. Dodatkowo w wiatach y, zostały zrobione półki, na które można odłożyć niepotrzebne znicze. Szklane obudowy po wypełnieniu ich wkładami można użyć powtórnie. Wiaty powstały z inicjatywy pani wójt, która odwiedzając groby swoich bliskich na cmentarzu w Poznaniu zobaczyła właśnie tego typu wypożyczalnię i stwierdziła, że świetnie byłoby to również zrobić na naszych cmentarzach. Wypożyczanie sprzętu jest całkowicie bezpłatne. Jest jedna tylko zasada: pożycz, nie zapomnij oddać. Zapraszamy do korzystania ze sprzętu.
W sobotę dwudziestego czwartego września w gminie Dobra odbędzie się trzeci etap zbiórki odpadów wielkogabarytowych, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Kontenery pojawią się w miejscowościach Grzepnica, Sławoszewo, Płochocin, Buk, Łęgi, Rzędziny i Stolec.
Szczegółowe informacje dotyczące poszczególnych miejscowości oraz miejsca usytuowania kontenerów znajdziecie Państwo na portalach internetowych Gminy Dobra oraz na stronie Urzędu Gminy Dobra w zakładce Gospodarka odpadami, w podzakładce Odpady wielkogabarytowe. Oczywiście będziemy jeszcze Państwa informować przed samą akcją poprzez aplikację Blisko. Pragnę jeszcze i prosić Państwa o to, żeby w kontenerach umieszczać wyłącznie odpady wielkogabarytowe, natomiast kompletny sprzęt elektryczny i elektroniczny proszę ustawiać bezpośrednio przy kontenerze, ponieważ on jest odbierany i transportowany przez inne samochody.
Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Dobrej zapraszają mieszkańców na dzień otwarty. W sobotę dwudziestego czwartego września będzie można porozmawiać ze strażakami na temat ich pracy, zwiedzić remizę, usiąść za kierownicą wozu bojowego, a nawet przymierzyć hełm strażacki.
Dzień otwarty Ochotniczej Straży Pożarnej w Dobrej rozpocznie się o godzinie dwunastej w remizie przy ulicy Szczecińskiej. Strażacy planują wiele atrakcji dla mieszkańców. Będzie można zobaczyć sprzęt strażacki, poznać specjalistyczne węzły, zwiedzić remizę i wozy bojowe. Dla dzieci przygotowany zostanie strażacki tor przeszkód. Zaplanowano również pokaz i ćwiczenia z pierwszej pomocy. Podczas imprezy nie zabraknie poczęstunku dla uczestników. Będą też ćwiczenia i konkursy. Zabawa potrwa do godziny szesnastej. Gorąco polecamy.
Dziękujemy za Państwa uwagę, życzymy miłego wieczoru.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.